Moi drodzy, dzisiaj bitwy na żywo pojazdem, który bardzo, bardzo sobie cenię, mianowicie chodzi tutaj o obiekta czterysta trzydzieści U. Dlaczego on jest moim zdaniem tak dobrym, dlaczego tak go lubię, tego wszystkiego oczywiście dowiecie się z tego filmu, a ja w międzyczasie postaram się tutaj wykręcić jakieś sensowne wyniki. Obiekt czterysta trzydzieści U, radziecki med z bardzo dobrym działem, z bardzo dobrym pancerzem jak na meda. Jest to, powiedzmy, zawsze powtarzam, czołg taki średni, ciężki można by powiedzieć. No i mi udało się aktualnie wjechać na górkę, no i w międzyczasie troszkę wam o tym pojeździe poopowiadam. Ok, mamy pierwszy strzał, przy okazji zebrałem sobie na gąskę. Obiekt czterysta trzydzieści U, tak jak mówiłem, ciężki medzik, cechuje się on bardzo dobrym pancerzem, można nim jak najbardziej grać sobie na side scrapa, ma on również mocną wieżę z garnkami, które dość trudno się przebija mimo wszystko. No ale tak jak widzieliście tutaj przy okazji, lubi się on czasem podpalić. Z przodu ma on silnik, ma on zbiorniki. Przy okazji widzicie tutaj kolejny minus tego pojazdu, mianowicie opuszczanie działa. Jak na radziecki pojazd przystało, nie mamy tego za dużo, jednak działo samo w sobie jest bardzo fajne, ponieważ mamy trzysta czterdzieści peny na goldzie. Są to pociski kumulacyjne. Na zwykłych mamy dwieście pięćdziesiąt dwa, także również nie mało. No i E cztery w tym momencie jeszcze nie strzeliła, ja mam cały czas problem z opuszczeniem tego działa. Ok, E cztery już nie mam, T D K z tyłu również nie mam, yy, także mamy tutaj tylko E setkę tak naprawdę, która w tym momencie strzeliła. O, i udało mi się nawet przypadkiem <laughs> nią strzelić tutaj. Chciałem ją dać na kółko w sumie, chociaż pociskiem kumulacyjnym byłoby to dość ciężkie. No i jedziemy dalej, bitwa bardzo szybko na to wygląda. No dobra, tam już D B V ją dojeżdża, także nie ma tutaj raczej po niej co zbierać. Mamy pocisk w D B V. No trzeba gonić damage, ponieważ szybko to się wszystko tutaj rozwinęło. Łatwo zdobyliśmy górkę, też przeciwnicy jakoś tutaj specjalnie nie podjechali. No i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Byleby nie wyrwać jakoś od Jagody, też nie wyjechać głupio pod te medy i będzie bardzo fajnie. Jagoda jest bokiem, no zebrał płotek, ponieważ był to pocisk kumulacyjny. No okej, szukamy gdzieś tych medów. E, Powinno się tutaj jeszcze udać oddać strzał jakiś. Udało się w Jagodę. Chowam się od niej. Na spokojnie mogę się za tym kamyczkiem schować, wymanewrować ją. Nie będzie z tym większego problemu. Okej, mój pocisk gdzieś poleciał nie tutaj, gdzie chciałem, to pewnie jakieś opóźnienie serwera standardowo. No i ta Jagoda tutaj będzie coś na mnie kombinowała, ale ja powinienem ją w tym momencie wymanewrować i skończyć. Okej, nie ma tylko tutaj gdzieś baczata. Okej, jest nawet bacik. On niestety wyrwał solidny pocisk, do tego się pali, także, także tutaj już raczej będzie po nim.
Batczacik jeszcze nie jest skończony, jednak mamy tutaj sto dwadzieścia jeden, którego przebijam w garnek. Bitwa się kończy, dwa i pół tysiąca, tylko mogłoby być więcej, no ale niestety bitwa szybka, trzy fragi. Partnerem kanału jest sklep z grami ENEBA. Znajdziecie tu masę gier, D L C, kart przedpłaconych, doładowań, subskrypcji i tak dalej. Mamy tutaj najpopularniejsze tytuły, często ceny są bardzo niskie w porównaniu do na przykład Steama, także myślę, że warto przeglądnąć ich ofertę, znaleźć może coś dla siebie, a link macie w opisie. W poprzedniej bitwie dużo się działo, także nie miałem za dużo jak opowiadać, ale przy okazji widzicie tutaj na starcie moje wyposażenie. Jest to wentylacja, turbo oraz dosyłacz. Zestaw dość, powiedzmy, kontrowersyjny, pewnie kilka osób wybrałoby tutaj inny. Ja tak gram ze względu na to, że przyzwyczaiłem się już do grania tym na klanówkach, a to jest zestaw taki, powiedzmy, klanówkowy, zestaw z turbo. Ewentualnie co by można było tutaj zmienić? Na przykład zamiast turbo włożyć sobie stabilizator, bądź też mniejsze kółko. Tak jak widzicie, działo jest dość rozwalone, też jak się nim kręci na boki, co teraz raczej w jeździe wam nie pokażę, ale mimo wszystko jest to kółko dość duże. Działo to sto dwadzieścia dwa milimetry, standardowy radziecki kaliber. No i przede wszystkim chwaliłem tutaj penetrację, jak najbardziej fajnie to wszystko tutaj działa. V Z w jeździe we mnie nie trafiła, ja też nie skupiłem, chciałem w nią strzelić, nie udało się. Także musimy sobie tutaj na spokojnie wyczekać przeciwników i przy okazji może jakoś pokażę wam tutaj pancerz. E, przede wszystkim można tym robić side scrapa jak najbardziej. Dodatkowo uszatka była kiedyś lepszym pojazdem, niestety uległ ten pojazd nerfom. Nie jest ona już tak dobra jak kiedyś, natomiast jest to świetny pojazd również na tryb natarcie. Bardzo, bardzo wam go polecam. Jeżeli ktoś z was chciałby tutaj wybrać sobie też meda na start, myślę, że po wbiciu sobie czołgów ciężkich, jakichkolwiek, troszkę po graniu tymi czołgami, no i tak jak widzicie, zabrałem w sumie V Z na gąskę, przebiłem ją w garnek. Wracając, grając sobie czołgami ciężkimi na start, yy, później polecałbym sobie wbijać medy, a jeżeli chodzi o medy, po raz kolejny odbiłem V Z, po raz kolejny przybiłem ją w garnek. Ten med jest świetnym takim, powiedzmy sobie, przejściowym pojazdem dla osób, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę z medami, a nie chcą grać jakimiś papierowymi czołgami. Uszatka mimo wszystko dzięki swojemu pancerzowi wybacza masę błędów początkujących graczy, jakieś takie, mm, powiedzmy, przypadkowe wyjazdy i tak dalej. Ze względu na to bardzo bym wam polecał tą maszynkę. Przebiłem w garnek nawet tę trójkę. Tego się nie spodziewałem. Troszkę mnie tutaj ping nawet przylagował, ale te strzały mimo wszystko wchodzą. Ping już teoretycznie się uspokoił, jednak mimo wszystko dalej coś tutaj nas przycina. No takie pewnie problemy z serwerem. E, tak jak mówię, jak najbardziej czołg świetny dla graczy, którzy e, z medami swoją przygodę zaczynają. Ten pancerz zrobi robotę, on potrafi naprawdę podbijać masę pocisków, nawet z największych kalibrów, od naj-, najmocniejszych T D ków. Ze względu na to, że na boku mamy tutaj dziewięćdziesiąt milimetrów, które skontowane potrafi naprawdę, naprawdę dużo.
Postaramy się tutaj znaleźć sobie jeszcze jakieś ciekawe przestrzały. Mamy grilla. No niestety grill mnie przebija, no i daje mi tutaj pocisk w zbiornik. Po raz kolejny otrzymuję tutaj pocisk w zbiornik, też no dość niekomfortowo się tutaj wychyliłem. Dość bokiem, że tak powiem, do niego wyjechałem. No zbiorniki są mimo wszystko z przodu, pojazd ten będzie się nam palił, pojazd ten będzie mimo wszystko nawet wybuchał. Dużo krytyków można tutaj w niego zadać w bardzo łatwy sposób. No a ja daję tutaj pesteczkę w sześćdziesiąt T P. Naprawdę nie wiem, co się dzieje z tym pingiem, ale dość ciekawie dzisiaj te serwery nam działają. No to wychodzi, że będzie się nam grało dość ciężko. Próbuję mimo wszystko te pestki rozdawać, także mam nadzieję, że jeszcze jakoś uda mi się tutaj pograć sensownie i E trójkę dać na przykład na gąskę. Jedziemy sobie dalej po sześćdziesiąt T P. Na moim koncie już trzy tysiące, alfa to czterysta czterdzieści, warto tutaj o tym wspomnieć, dzięki czemu mamy tutaj przy szybkim dość przeładowaniu dobry D P M-ik. Działo nie ładuje się tak strasznie długo. No i można sobie fajnie tego damage'a klepać, tak jak widzicie walczyć na równi z równym z czołgami ciężkimi. Robi to wszystko tutaj robotę w tym czołgu. Ponad cztery tysiące na moim koncie aktualnie. Jeszcze coś uda mi się raczej z tej bitwy wyciągnąć, zaraz się przekonamy. Chociaż z tego co widzę, pewnie arta będzie gdzieś tutaj yy, bardziej... O, nawet pojawiła się w rogu, także może jeszcze uda mi się w nią oddać jakiś strzał. Niestety przeleciało nad nią, ale wynik bardzo dobry, bo jest to ponad cztery tysiące. Okej, bitwy na dzisiaj są na tyle szybkie, że myślę, że śmiało jeszcze trzecią można sobie zagrać. Po raz kolejny dziesiątki, także dobry też sprawdzian dla tego pojazdu. Jak widać, dobrze on się odnajduje na tych tierach mimo wszystko, mimo tego, że nie jest on już taki dobry jak kiedyś, dalej można nim robić bardzo, bardzo fajne wyniki. Też te bitwy jakoś nie są trudne, były to dwie wygrane, tym razem udało mi się zrobić najwięcej ze wszystkich. I gdzieś tam przede mną jest lajcik w szklaczku, no i widzicie, niestety w jeździe no ciężko rozdaje się peski tym medem, ze względu oczywiście na jego celność. Myślę, że możemy sobie tutaj podjechać razem z naszym S T B-kiem. Okej, mamy W Z-kę, coś tam zbieram po spocie. Myślę, że bardzo fajny początek, bardzo fajna pozycja, bo też nasz Ebr dużo świeci, więc będzie tutaj można sobie troszkę tego damage'a, myślę, naklikać. W tym momencie będzie lekki problem ze spotowaniem, ponieważ nasz T sto L T niestety zginął w tej bitwie, ale ja postaram się strzelić T V P K. Nie udało się. No na pewno na dystanse dalekie to działo nie jest idealne. Zresztą sam ten med nie jest stricte po prostu snajperem, tylko do gry generalnie na pierwszej linii. No i wjechał do nas Badger, co ciekawe. Także możemy go tutaj na spokojnie porobić. Postaram się jakoś tutaj postrzelać w jego boki, może jakiś magazyn, coś takiego. No ale tak jak widzicie, Badger po prostu się tutaj ulał pod wszystkie czołgi i w tym momencie sobie go kończymy. Jedziemy dalej po Leoparda. Generalnie powinien być tutaj tylko Chorik. Zebrałem Leoparda na gąskę.
Zobaczymy, jak to wszystko tutaj będzie wyglądać. Mam nadzieję, że od prawej te T D ki jakoś specjalnie do nas nie podjadą. No i Leopardowi strzelamy na spokojnie w tył. Nie mam pojęcia, gdzie ten Chorik może być. Prawdopodobnie gdzieś tutaj może się na nas patrzeć od strony bazy. No i Leopard będzie mnie tutaj próbował jakoś porobić na kamo, co pewnie mu wyjdzie na spokojnie, jednak on już jest tak naprawdę na strzał. Udało mi się zrobić dużo po spocie w tej bitwie, udało mi się zrobić również już solidny damage, także jeszcze, jeszcze coś z tej bitwy powinniśmy na spokojnie wyciągnąć. Tylko pytanie, co z tymi T D kami i gdzie znajduje się Hori trzy. Raczej nie będzie chciał strzelić we mnie w takiej pozycji. Dobrze by było wyjechać, tylko fajnie jak on by strzelił, wtedy można by było sobie wjechać. Okej, nawet zbieramy po spocie, także, także bardzo fajnie, bardzo miło. No i pięknie Lewandowski w niego strzela. Eee, gdzie jest Leopard? Dalej, gdzieś tam od prawej strony. Myślę, że możemy sobie w ten sposób podjechać. Jak najbardziej w tego siedem osiem zero teraz mogę strzelić, tylko kwestia tego, że on ma aktualnie pestkę. No ale ja mimo wszystko jestem na full H P, także nie powinienem się tutaj niczego obawiać tak naprawdę. Okej, zbieram sobie od tego siedem osiem zero. Gdzieś tam widzę jego garnek. No, niestety nie udało się w niego strzelić. No i ten siedem osiem zero pudłuje, także, także bardzo fajnie. Jest gdzieś ten Leopard? Jest tam gdzieś z tyłu. No ale już chociaż oddam tę pesteczkę. Okej, odbiłem się z golda od siedem osiem zero. Z kolei siedem osiem zero ode mnie się odbił. Gorzej, że ten Leopard gdzieś tam się z tyłu znajduje. Dobra, już przebijamy sobie go na spokojnie, udało się. No i przy okazji Godzilla gdzieś tam znalazła tego siedem osiem zero, także bardzo fajnie. Natomiast z tyłu jest Leopard, którego ja nie mam jak wyspotować. Tutaj jest gdzieś T V P, gdzieś tam widzę jego wieżę, udało mi się na spokojnie w niego strzelić. Mamy dużo po spocie, mamy również dużo damage'a nabitego, no i gdzieś tam z tyłu Leopard się na mnie czai, może jakimś blindem go wykończę. No z takimi strzałami to raczej będzie ciężko. Natomiast yy, nie ma dalej Chorika, a na moje plecy wjeżdża aktualnie V Z-ka, co troszkę psuje mi tutaj wszystkie moje plany. Okej, nie, nie chciałem tego w ten sposób zrobić. Niestety, strzeliłem mu w gąskę za zero, no i D B V mnie kończy, ale mimo wszystko dobra bitwa, łącznie pięć i pół tysiąca mieszanego, ponieważ dużo po tym spocie zrobiłem, byłem na pierwszej linii. To były bitwy obiektem czterysta trzydzieści U, tak jak widzicie, bardzo dobra maszynka. No a jeżeli chcecie się dowiedzieć, co nowego czeka nas w marcu, zaglądnijcie sobie do tego filmu.